Siemaneczko wszystkim, jestem Banan pięć pięć, a zamiast Krzaku,
Siemanko.
Kamil,
Siemanko.
Szarik
Cześć!
i Karib.
No cześć.
Tak, nagrywamy już po raz czwarty na... Zamiar iść na taki stateczek, który zbudował Banan i jakby obraniać go, co nie?
No tak.
Tak jakby oni będą nas gracze atakować, a my będziemy obraniać.
No.
To co, dawajcie, za mną.
Jak, jak siki.
No to lecimy. Za krzakerem.
Kurde, nie mam sprinta, nie mam wyrzucia.
Dobra, dawajcie, płyniemy.
No.
Bo jak wszyscy, uhu.
Przez wodę. Ej, popchnę cię, Szarik.
Trzy.
Szarik, biegnij.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
No to...
Przyspieszenie.
O, sorry.
O kurde! Kto mnie popchnął? <laughs>
Ja, <laughs> sorry.
A mnie? O, ktoś mnie popchnął nareszcie.
A ja mam kompas przecież. Mogę tepać.
Dobra, ja jestem już na statku.
Karol na szarym końcu.
Dobra, zamykajcie klapy.
Ło, ale mam laga.
<laughs> Zamykajcie klapy, ja akurat biegam.
Ej.
Au.
Ale laga mam strasznego.
<laughs>
Jeden F P S, nie?
O, i wszyscy bronią klapy.
Ja biorę, ja strzelam, ja idę na maszt.
A, o,
O, dobra.
o ile będzie w ogóle atakować.
Ej, ej, powiedz, że... <laughs> Powiedz, żeby wbijali na ten, na statek.
Ja idę do góry strzelać.
No to idź. O lol, chyba nikt tu się nie dostanie. Ej, tam jakiś gostek, dawajcie go.
Idę w górę i mam dwa.
Napisałem, że jak ktoś bije na statek, to...
Oj, sorry.
Ała!
<laughs> Sorry. Wbijaj.
Ej, napisałem do nich, że jak ktoś bije na statek, to ma z nami sojusz.
O, no to dobrze. O, patrz, już tam, już ktoś płynie.
No,
Ej, wiesz, że raczej nikt nie wbije.
<laughs> dwadzieścia strzał na jednego gostka?
Ale jest full serwer, w tym, pię... w tym jedna czwarta graczy to nas.
No, nas jest pięciu.
Patrz, gumka płynie, gumka!
Ej, gostek leci.
No.
Gdzie ona?
Ej, to jest on czy ona?
Tam jest.
Bo ja nie wiem.
<laughs> Nie wiem, to zostaje zagadką do końca.
Życia.
Ej, tam jakiś gostek pod wodą. Chyba go dedłem.
<laughs> Nie trzeba gumkę dopaść. Dobra, dawaj Karię.
No, dedłem.
Balans armaty strzelaj.
<laughs> Tutaj na dole.
<laughs>
Nie bez kitu. Fajnie by było zrobić jakieś tego mm, dispensery w środku z tymi kulami gastów.
O, bez kitu.
No, bez kitu.
Ale wtedy w chatę by nawalało.
No też prawda.
No.
dobra,
Ej, bombardują chatę.
Karin.
Ale to fajny nawet ten, ten statek zrobiłem, nie?
No a tam widzicie zamek, zamek ja zrobiłem.
No tam jest taki zamek.
Nawalam.
O, uważajcie, uważajcie.
Nawalam z działu.
O, patrz, ktoś znowu biegnie.
Kto to idzie?
Ej, może dawajcie na zamek.
Nie, dobra, na razie możemy tu obranić, bo akurat się zleciało, pa, pa ilu ich biegnie. Znaczy płynie.
Ole!
Dobra, jeden dead. Uważajcie tutaj.
A mi, a mi coś klatkuje Minecrafta strasznie.
Ej, od tyłu biorą, od tyłu nas biorą.
Od tyłu cię biorą?
<laughs> Nie.
Aha, bez kitu dwóch płynie.
A mi strasznie klatkuje Minecrafta, nie wiem czemu.
Kurde, spadłem.
No.
Za słaby komputer.
Kurde, ale czemu dobrze wymyślili od...
Tak, ty masz za słabe. To nie pójdą na shadery.
No patrz. Wiecie, ej, wiecie, gdzie jest ta studnia, gdzie w środku jest hełm na tego oddychanie?
No.
No, no to oni stamtąd idą.
No.
Trochę mam lagi.
Kurde, co wy na te lagi narzekacie? Wszyscy, y, ale mi, ale mi Minecraft klatkuje, ale mam lagi.
Ja żadnych lagów nie mam.
Ej!
Ja, ale...
<laughs>
<laughs>
Ty,
Ej,
Szari.
wbija!
wbija! <laughs> Lać go! O ja, ty, pierwszemu się udało wbić.
No, ale uciekł i tak.
Ale jeszcze nie.
O patrz, M C Magister.
No.
Ej, nie atakować, ja idę.
Ej, ktoś jest pod statkiem albo w kokpicie.
Wow, trochę lagi mam.
Ej, próbuję od dołu wejść w kokpicie.
Tak?
O patrz, wszedł. <laughs>
Bez kitu. Ej, chrońcie mnie, bo ja ten... Na chwilę ten... Mhm. No nie, dobra.
A no zaraz to zgarnie.
Ja tutaj na dole będę pilnował.
Będzie pro.
Tak na dole. Czego masz pilnować na dole? Skarb?
No, Kamil X D, łuk na enchant Ala.
<laughs> Skarbu.
Ej, patrz, ej, banan, banan, patrz, patrz.
<laughs>
Co?
Nic, Gary spadł.
Oj!
O, patrzcie!
To. Nie no!
Owa!
Ej, nie nawalajcie się.
Ha, ha, ha.
Dobra.
On zaczął.
Ej, ciekawe kto ze mną wygra.
Ej, co Kamil za...
Krzekero! Krzekero, daj ode, ode mnie dostaniesz.
Ej, szar...
No bo on ma na enchant Ala, sobie nawet łuk zrobił.
Jest moje jeszcze?
No nie, weź, ogarnij, połowę H P mi zabrałeś z łuku.
<laughs> Mówię właśnie.
Ej.
No
Ej, ja idę, ja
Kurde, idą.
bo on ma na enchant Ala.
Kurde.
Kurczę, uważajcie, patrzcie ilu...
Kamil znowu zabił.
Ej, no weźcie Szariksa leją, pomóżcie mu.
No nie, Kamil mnie zabił.
Który?
<laughs> Kari.
Aha, sorry.
Znowu.
<laughs> Ja nie wiedziałam, który to.
Ej, gumka wbił, gumka wbił.
Wbił? Gdzie?
Tak, jasne, wbił.
Wbił.
Gdzie on niby jest?
Ej, a kto, ej, kto ma moje eku? <laughs>
Nie wiem, gdzieś na wodzie poszło.
Nie wiem, już nie żyję. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, biegło tu trzech gości, ja strzelałem.
Ja mam jakieś eku.
A teraz nie strzelaj, teraz ja idę.
Gdzieś na wodzie sobie leży.
Ja jestem w żelaznej zbroi, w razie czego zdejmę hełm.
Panem, uważaj.
Ała.
O.
Uważaj.
Szczęście, że... Ej, patrzcie, gostek P wszedł.
Uważaj.
Ej, idzie kolejny.
To ja!
Jak?
Nie!
<laughs> Ja znowu nie wiedziałam, kto to.
Gdzie gostek perły?
Widziałem, gostek perłą rzucił.
Żal!
Perłą rzucił gostek w maszt i się, i się zabił.
Weźcie, ogarnijcie się.
Było genialne.
No ja strzelam, bo jak gwiazdkowie tu idą, no to wiesz.
Ej, dawajcie, chodźcie na zamek.
Ja nie mogę, strasznie mi
No to, ale...
No kurde!
klatkuję.
Ała, no weź.
Nie no, ja nie nagrywam, bo za, za bardzo klatkuję.
Ała.
No kurde, kto bije?
Mówię ci, że masz kompa.
Kto to walnął?
Mówię ci, że masz kompa jakiegoś słabego.
Ej, dawajcie, chodźcie na zamek, bo tam jest o wiele lepiej.
Ej, ty gumiś,
Dobra, ja teraz do
Ty masz słabego.
gumiś.
za to już nie gram.
Wow, ile itemów.
Ty, disk.
Gdzie?
Ty, patrz ile jabłek.
Skit.
U, dawaj, bierz to.
Ej, uważajcie na niego.
Moje jabłka, to moje!
Ej,
Weźcie.
No kurde, kto to strzela?
uważajcie na niego, bo pójdzie na skilla.
Szybko uciekamy.
Bez...
<laughs>
Ej, to ja, nie, zostaw mnie!
Uciekajcie.
To ja!
Aha, sorry.
Ej, jak, jak będzie szedł disk, to uciekajcie, bo będzie nas killał.
O nie, szybko w las.
Ja nie mam mojego... Weź, tak się na nim się starałem. Ten musiał, oczywiście coś musiał coś zrobić.
Blisko wszedł! Jej!
Kurde, uciekamy.
Nie,
<laughs>
Szybko na spawna.
przewiejemy.
Nie, nie, on...
O, nie.
Jak wszedł? Przecież on jest na spawnie disku.
No ja też to spełnię.
No mnie te... Kilnął mnie. A ja miałem Ekuna Ala.
No ja też miałem takie eku.
Ej, no weź, dednął mnie. Ej, czekajcie, ja ze dwóch.
A ja jeszcze żyję, jak chcecie, to tepajcie się do mnie. Ale fajny miecz dostałem, dzięki. Bo ktoś tutaj da...
No ty... Mówiłem dlatego, żeby przed nim uciekać.
Nie, nie, dobra, spierdzielam.
Uuu. Ej, banan. Ty, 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 ty.
<laughs> Ja wszystko do skrzynki pochowałem już.
Bo to jest...
Ej, bo on...
To jest disk wszechmogący.
<laughs>
Ej, kto miał taki miecz? Zaraz powiem. Ach nie, pewnie ktoś
Nikt nie miał.
z was miał ten miecz.
Ej, dobra, banan, nakładaj E Q i idziemy może na zamek teraz, co?
No to zróbmy E Q, bo ja ten...
Wszystko na
Mam sprawę.
jeden. Znalazłem wszystko na jeden. Ej, wy byliście, tak?
Taker, zrób E Q.
Ale ja nie mam nic dobrego, mam spodnie na ochronę trzy diaksowe, hełm złoty na ochronę.
No to ulepsz jakoś dobrze.
Nie mam lewla. Dobra, dam ci jakieś tam ze skrzyni, jakie mam. Chodź tutaj, tutaj, tutaj. Gdzie jesteś? Łap, mam tylko takie, nie mam nic, nic innego.
Disco już poszedł? <laughs> Nie, siedzi, kurde.
Nie. Ale przed nim kryjcie się, jak go zobaczycie.
<laughs> Ja nie zdążyłem uciec.
Dobra, banan, idziesz?
No dobra, to dawajcie, idziemy na
Co zrobiłeś?
Czekajcie, czekajcie.
ten, na zamek.
No masz, przecież dałem ci.
O.
Taki dobry łuk miałem.
Ale mi E Q zrobiłeś ty.
Dobra, to...
No nie
Uważajcie.
Ja jestem na spełna.
zrobiłem ci, tylko takie miałem. Chodź.
Dobra, na zamek, lecimy.
Ale dużo przeżyje, nie?
Kurde.
Ale masz jabłka, to najważniejsze. Dobra, idziemy.
Ej, klatkuje coś.
No ja już...
Ja ostatnio dis...
Ja nie mogę, ogarnijcie się, tylko przez cały filmik mówicie, że wam
Ja już tam prawie jestem.
No.
klatkuje.
No nie, ja już jestem prawie przy w zamku.
Jak będziecie, jak będziecie mówili, że wam klatkuje, to będzie wam bardziej klatkować.
No się nie dziwię, jak ja nagrywam.
No tutaj to się szczerze powiem.
<laughs> To tylko ja.
Nie!
Weź, ty mnie strzeliłeś.
Tak, tak! Nie żyje, nie żyje. No weź, ale żal. Już chciałem.
A to ty, dobra, spoko. Uważaj, ma magister za tobą.
O, moje itemsy, szybko.
Nikogo tu nie ma w ogóle, tak tak.
Ej, kto miał miecz wszystko na jeden?
A!
Nie, ja na pewno nie. Banan, wbiłeś na wieżyczkę?
Kurde, czekaj.
Napisz!
Ja jestem na wieżyczce.
Ja też jestem na wieżyczce.
Ej, jakiś gościu diaksowy wbił.
Tak? No to uciekaj.
Mm.
No.
Bez kitu.
Uciekaj.
Kurde, chciałem go walnąć i spadłem.
Ej, to ja.
W zamku.
Nie bij mnie.
Jakiś gumis! Szybko, bierzemy go!
Nie wskakujcie tam!
Ja
Gdzie on
No dobra, nie jest.
nie mogę, kto, to kto z łuku na ala wali tego i prawie mnie dedł.
jest? To on jest?
Kamil pewnie.
To nie jest na A, to jest na Powera pięć.
Kurde, mój miecz.
Nie, gdzieś.
Ej, czekajcie, gdzie on jest?
Tak, tak, Kamil pewnie.
Nie wiem, uciekł gdzieś.
Wow!
Mój miecz, szybko.
Weź, on może nawalać przez te płotki. Kurwa, taki fajny I Q miałem. Co?
A widzę go, widzę, ucieka.
No ja też go właśnie widzę.
Ja to za...
Jest, zabiłem go! Nie miał już, nie miał już złotych jabłek.
Zabiłeś go?
No.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Tam, gdzie widzisz tą strzałę płonącą na lądzie, to tam.
No.
Tam gdzieś w wodzie leży.
To jestem ja, teraz wchodzę.
No ja wchodzę do zamku.
Tu leży.
Ej, no nie ruszać! To moje.
No mówię, że tu leży. Tylko.
Nie do tego goska diaksowego, ale dobra.
Ej, znalazłem moje itemsy, jak mnie killnął Diz.
Ej, Banan, patrz na mnie.
A ja nie mam swoich, bo Dis mnie killnął na spawnie i teraz pewnie y, max osób pewnie go te ma itemy.
Todus.
Jo, jo mam stak, dostałam stak złotych.
Nie.
Fajnie.
On jak, de, on jak mnie zabił, to ja zebrałem wszystkie moje rzeczy.
Ej, jakiś Matix pisze... Matix pisze, że my oszustami jesteśmy.
Bo to... <laughs> Bo, bo to nas jest pięciu, a on jeden?
A sam już o szóstym. Jak
Lol. Haha, dzięki. Mam tego, mam, mam zbroję na Ala.
Karif, uważaj, jakiś kostek wbija.
Żal.
Nie wiem.
Gdzie?
Ej. Ej.
A tu! A nie, to Szalix, dobra.
Banan. Ej, ja, ja mam tego, ja mam y, wszystko, wszystko na y, zbroję całą na Ala. Nie wiem skąd tam, tam, tam.
Ej, piszcie, żeby wbi- ten, że na zamek zapraszamy.
No, bez kitu piszcie.
<laughs>
Nas jest dużo.
ten, ten gostek miał na ochronę cztery.
Nas nie pokonacie.
Ten gościu nie miał na ochronę cztery, tylko na Ala.
Ale i tak ona jest słaba. To nie jest, to nie jest takie coś, że jesteś nieśmiertelny, bo ja jakoś mam zwykły, nie mam łuk na ala i co, jakoś go wziąłem z dwóch shotów. Jak miał dziesięć H P.
I mam za to tak złotych jabłek.
No, jak mój łuk.
Ta zbroja wcale nie jest taka dobra, jak się wydaje.
A ja coś zrobię.
Ej, napisaliście?
Co robię?
Ej, napiszcie, że ten, że zbrojka dobra.
Gdzie?
Nie!
Ej, strzeżcie się, Disk napisał, że już jest. <laughs> O nie.
<laughs> Zobaczcie! Banan do ciebie idzie.
Gdzie?
Banan napisał.
No ja nie widzę, bo ja mam na dziesięć tego widoczności.
Może chciał wpisać kill banan, tylko zapomniał wpisać kill.
Już czekaj.
Napisz mu, że nie, jeszcze nie.
Tak, to zobaczy, że ja jestem. Nie, Szarik to ja.
A to ja.
Dobra, kryjcie się.
No, tu jest ten, dysk nas nie widzi.
Kucnij, nie będzie widział.
<laughs> Masz miksturę na niewidzialność?
Mam.
Ale nie, to będzie zbroja.
Kurde, zbroję zapomniałem ubrać. Jaki żal, z tego wszystkiego zbroję zapomniałem ubrać.
Dobra, już, czaker. <laughs> Co się tak bawi?
<laughs>
No co, chciałeś, żebym...
Ja mam tylko na, ja mam tylko na szybkość miksturę.
Też mam taką. Ja mam wszystkie mikstury.
Ej, może idziemy do, re-, do restauracji tam na górę.
To znowu musisz ten się kompasem tepnąć. Co to kurde?
To co, gdzie idziemy? No to ja, kurde!
<laughs>
<laughs>
Jaki żal.
O, dziad, i teraz z łuku zestrzelę.
Ej, kto ma miksturę na niewidzialność?
Ja mam, ja mam.
Ja mam.
Daj mi.
Po co ci?
Kto mnie z łuku?
Ała!
<laughs>
Au, kto mnie walnął? Zapaliłem się.
<laughs>
Dobra, dawajcie, wbijamy do restauracji.
Dobra, to wbijaj. Ty pierwszy.
Y, mm, dobra, gdzie, gdzie jesteście?
Ja wbijam za tobą.
Wbijcie wszyscy na wieżyczkę.
Okej.
Ej, na mnie, ja idę teraz, jak ktoś mnie zabije, to nie wiem co. Ej, to ja!
Ej, wiecie, że ktoś...
Aha, spoko. A ja znowu jakiś biegnie.
Dobra, skaczcie za mną. Ui.
No ja idę na... Na res...
Tak,
Ej, tam jakiś gostek jest pod ścianą, patrzcie.
Na...
To magister.
Szota.
<laughs> Jak go wszyscy zastrzelili od razu.
Ej, oła.
Hmm.
Weź.
Cześć niewidzialny.
Ja.
Banan, tutaj jestem, dawaj za mną.
Idę zbroję.
Biegnę.
Banan, gdzie idziemy?
No weź, gdzie ty jesteś?
Da, biegniesz, tepnąłeś się do mnie.
Ta, jasne.
No weź ty w drugą stronę biegniesz, ogarnij się. Ja nie mogę, jakie drewno.
<laughs> Jakie drewno.
To jest spłaszczone.
Czekaj, tepać do mnie. Tutaj trzeba iść. <laughs> Banan, nie w drugą stronę.
Ale co tędy?
Gumka.
Ej, ogarnijcie się wszyscy. No za mną dawajcie po tych schodkach drewnianych.
Dobra.
No.
Czekajcie! Bo mnie zabiją.
Aj, czekajcie.
Z moim szczęściem.
No tak, najlepiej trzech po schodach.
Kamil, żeby ci nie przyszło do głowy kogoś walnąć.
Właśnie myślałam kogo.
Też o tym myślałem.
Strzelę do tyłu. Ej, strzelę do tyłu. Ciekawe kto idzie.
Nie!
Dobra.
Nie! To jest... Ej, a, dostałem!
Ale lomy.
Garnąć się!
<laughs>
Tutaj może skrzynka się odnowiła.
Nie.
Jest tu coś? Jest E Q kolcze na ochronę trzy, yeah.
Yeah.
Dziecku też nagrywa.
Gdzie jesteście?
Weź. Cioto.
Aha,
Dlaczego X
Tak,
to ty.
D?
jasne.
Dobra,
A, to ty, Kamil, sorry.
do niej dojść.
Ej, tam ktoś, tam, tam jest jakiś kamper. Tam u góry, w, ty, w tym domku jest.
X D mucha to jest tego, on se latał normalnie, bo widziałem.
Kurczę, jakby tam dojść, nie mam pojęcia.
Też nie wiem.
Dobra, dawaj, dawaj za mną, bana.
No dobra, ja, ja już jestem. Ej, ej, co wy tak długo?
Co, kompasem się tepnęłeś?
Jakim kompasem? Ukośnik jump.
O kurde, zwiększony skok.
Dobra, jesteśmy w restauracji.
Weźcie się ogarnijcie.
Jest!
No czekaj, ja, ja się z Karim.
Mikstura na...
Ja się z Karim nawalam.
Ja już tutaj brałem dzisiaj.
Nie dobra.
Ja stąd coś brałem dzisiaj.
Ryje. Spoko. Ej, no idź.
Ej, mam pomysł, mam pomysł. Kamil, za mną, za mną. O, patrzcie, tu jest wyskocznia.
Gdzie?
Tylko nie, niech ci nie przyjdzie coś do głowy.
<laughs> O ty będą.
<laughs> Nie, nie tepaj się nawet.
Juuu!
Ale nie, bo ty masz łuk na maksa, zabijesz mnie.
No jak mnie.
Każdego zabiję.
Dobra, już nie, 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 nie.
<laughs>
Ej.
Ej!
A wy tam jesteście, spoko. Ja tam już...
Dobra, już, już ogarnąć się.
No ogarnijcie się.
Kamil zabójca.
Ha.
Ała.
Schować się.
Dobra. Ej, banan, za mną, za mną. Po schodach, chodź szybko, wyjście ewakuacyjne.
Ale wy... Ej, gdzie jesteście?
Kurde, jak tu wejść?
Au!
Glowstone'em się <laughs> podbiję.
<laughs> Dobra, już mnie nie weźmie. <laughs>
Kurde.
Ja już jestem, ja już jestem ochroniony.
Gdzie po...
Dobra, gdzie jesteście? O, na górze jesteście.
Ja się z Kari cały czas nawalam. Kari, co ty masz za zbrojkę?
Enchanta.
Jest.
Chodź, banan.
Dobra, spokój, Kari.
Co to?
Dawaj, skaczemy. Woohoo, over here.
Dawaj.
Ej, pana drzewo
Ole.
<laughs> Na drzewo wpadłeś?
wpadłem. Bez kitu chodź do drzewa.
Czekaj. No odwalcie się.
A dobra, na drzewo idziemy.
No jakiś ciebie debil, super, nie?
Ej. Ja, ja tam...
Dawaj, tepaj się do mnie, chronię twoich rzeczy.
No, chronię twoich rzeczy, tak, super.
Proszę, tu jesteście.
No Kari ci zbr- zebrał.
Ale no... Nie, no bo to gościu mnie nawala.
Nie, nie, nie! Nie ruszaj. Ja, to ja.
Dobra.
To moje, zostawcie to.
Co tam? Co jest na drzewie? Nic.
Idę na drzewo.
Ej, to jest moje, zostawcie to.
Drewo.
Biegacie?
Ej, dawajcie teraz, ej, dawajcie teraz robimy takiego hardcora, że każdy na każdego.
Kurde, jakiś hero.
Nie.
No ale to...
Nie.
Nie, czekaj, ej, nie, to trochę nie fair. Będą wszyscy...
Tak, no właśnie, trochę nie fair, bo masz mie miecz na maksa.
No właśnie.
No właśnie, ja Kari. Ja z Kari mam... Jest...
Ja, ja nie mam na maksa.
Ej, to weźcie miecze na, na ostrość cztery, a nie...
Ja mam en, a, natural ten.
No też mam na natural wszystko.
Dobra, to gdzie się spotykamy?
Dawaj tego foto.
Ej.
Spotykamy się koło chatki emeraldowej.
Emeraldowej? Dobra.
Ej, czekajcie.
No tam, gdzie jest ta lawa.
Jak tak?
A,
Nie, strzały.
No, dysk co do konfy, o nie.
Poczekaj, jeszcze nie.
Szaker, muszę się odwdzięczyć.
Nie!
<laughs> No tak. O ty banan.
To ja.
Dobra, bijemy się. Haj!
O lol. Ej, no weźcie! Gostek tutaj przylazł.
Oj.
Ale wy mądrzy jesteście, lejcie się, nie z jabłuszkami, ty. Jakiś, jakiś foto, kurde, zabrał wszystko.
<laughs> Kari, czemu ty tylko cały czas na mnie?
No, nie wiem. Ej, kto cię killnął? Bierz szybko.
To ja!
O ty mendo, krzaker.
No nie, Herok! Nie, D J Funky Gears.
Mówiłem, nie ma mieczy na max.
Ale ja nie miałam na maksa.
No weź teraz z komendami, <laughs> będą się kilać.
<laughs>
A już. A nie. Nic nie zabrałem.
No weź, odrodzę się i od razu mam killa.
No ty.
Dobra, już. Co, chyba kończymy.
No, to chodźcie na spawna.
No tak. Dobra. No ja już jestem.
No ja też chcę.
Dobra, to był chamski odcinek, ale spoko.
No to tam.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Do
O nie, mam
To co?
zobaczenia w następnych odcinkach.
strzałę w headzie i to u góry.
Narka.